Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie. Po małej przerwie zaczynamy drugą część Daj się wyczaić, programu, który polubiliście i bardzo Wam za to dziękuję. A dzisiaj spotykamy się w kolejnym pięknym, cudownym miejscu, hotelu Sheraton, w którym realizowałam wiele, wiele sesji zdjęciowych, ale ta sesja jest tym bardziej wyjątkowa, że hotel Sheraton jest po remoncie. Cudowne miejsce w Warszawie. Ja Was zapraszam na niezwykły odcinek, ponieważ gościem specjalnym jest Ania Wendzikowska. Dzisiaj ona poprowadzi odcinek, ona będzie narratorem i ona Wam opowie historię, dla której spotkaliśmy się dzisiaj na odcinku Daj się wyczaić. Ja Was zapraszam do windy. Push the button. Wszyscy to już kochamy i znamy. Dziękuję Wam za przyjęcie zaproszenia i jesteśmy zaraz na planie zdjęciowym. Jedziemy na trzecie piętro w apartamencie specjalnym z widokiem na Plac Trzech Krzyży. Realizujemy dzisiaj sesję. Sesja dedykowana jest postaciom filmowym, bo przecież moja bohaterka jest dziennikarzem filmowym i ona dzisiaj wcieli się w różne postacie filmowe, które stały się kultowe. Są już ikonami, jeżeli chodzi o styl, stylizację, o to, jak głęboko siedzą w naszej głowie ich stylizacje, ich filmy. I dzisiaj z Anią wcielamy się w te postacie. Zapraszam Was serdecznie, kochani. Zapraszam do pokoju.
Przed nami dzisiaj długi dzień, pełen różnych postaci, różnych stylizacji, różnych makijaży.
Dokładnie tak, czeka nas dzisiaj wiele makijaży i bardzo cieszę się, że masz dobrze przygotowaną, wypielęgnowaną i rozświetloną skórę.
Zróbcie włosy.
Tak, taką.
No i co mam zrobić teraz z tobą?
Ale to nie.
Suknię mamy piękną, ale rękawiczki też dadzą radę.
Ja jak coś, to już na dół się ustawiać.
Ale wiesz co, są tak fajne.
Wszystko nam pokażecie.
A gdzie to robimy?
Jak zejdziemy do recepcji, to robimy w restauracji przy...
Tak, na prosto chyba są najlepsze.
Na prosto są, wydaje mi się, najlepsze. Tylko że może z minimalnie pogodniejszą twarzą.
No to bok też nie jest złe. Mi się nie podoba tak, broda wysoko, no.
Tak za bardzo, tylko że lepiej po prostu światło się układa, dlatego ci pomyślałem, że to jest.
Audrey Hepburn to w zasadzie nie aktorka, a ikona. American Film Institute umieścił ją na trzecim miejscu wśród najpopularniejszych aktorek wszechczasów. Co ciekawe, nie była Amerykanką, ale Brytyjką. Jej najpopularniejsze filmy to na pewno Śniadanie u Tiffany'ego, Rzymskie wakacje, My Fair Lady. Grała przez 33 lata, potem zupełnie zrezygnowała z aktorstwa, żeby oddać się działalności charytatywnej.
Trzeba mieć ciasno, wiesz, tam.
No. Troszeczkę tak na jedną stronę, nie? Julia Roberts to praktycznie instytucja w Hollywood. Jedna z najbardziej utytułowanych, najbardziej znanych, najbardziej popularnych amerykańskich aktorek. Nie wiem, czy wiecie, że ma na swoim koncie Oscara za film Erin Brockovich, chociaż głównie chyba kojarzy nam się z takim lekkim repertuarem, z komediami romantycznymi, takimi jak Notting Hill czy Uciekająca Panna Młoda. No i oczywiście ten film, z którego pamiętamy ją najbardziej, który utorował jej drogę do światowej kariery, Pretty Woman. Miała zaledwie 24 lata, kiedy zagrała w tym filmie. No i co? Reszta jest historią.
A bez uśmiechu? O tak, super. O.
Kocham Sarah Jessica Parker, bo kocham serial Seks w Wielkim Mieście. Pamiętam, że kiedy pierwszy raz zrobiłam z nią wywiad, byłam bardziej zdenerwowana niż podczas wywiadu z Robertem De Niro. Aktorkę pamiętamy sprzed serialu Seks w Wielkim Mieście, z różnych komedii romantycznych, chociażby Miesiąc Miodowy w Las Vegas, ale nic wcześniej przed tym serialem nie przyniosło jej aż tak ogromnej sławy. Doceniam ją też za to, że wylansowała takie odważne podejście do mody i sprawiła, że tiule przestały być obciachem. Kocham tiule.
Ale światło idealne, jak w 9,5 tygodnia.
Piękny, Jezu, piękny.
Takie są przecięcia, no nie, przebicia, jak w 9,5 tygodnia.
To będzie ci komfortowo, będziesz mogła się ruszać fajnie.
No bo tak.
Demi Moore to przepiękna aktorka, która szczyt swojej popularności przeżyła chyba w latach 90. Wydaje mi się, że najbardziej jest znana z trzech rzeczy. Z małżeństwa z Bruce'em Willisem, z okładki Vanity Fair, którą zrobiła w 91 roku w siódmym miesiącu ciąży i była to naga okładka. Do tej pory myślę, że wzbudza ogromne emocje. I chyba film Striptease, za który dostała historycznie wysoką gażę 12,5 miliona dolarów, a wysokość tej gaży wynikała m.in. z tego, że producenci filmu Striptease i producenci filmu G.I. Jane, w którym grała w podobnym czasie, bili się o to, w którym filmie zagra jako pierwszym.
Bardzo rodzinny, bardzo twórczy, bardzo kolorowy. Moi drodzy, inspirujący i kreatywny.
Inspirujący.
Pozytywna energia była na planie, pozytywną energię wysyłamy do Was.
Tak. Wszystkim
Którego dnia?
Magiczny,
magiczna energia
<laughs>
hollywoodzki i piękny.
i bardzo rodzinna.
Au, au, au!
I lajkujcie nas.
I subskrybujcie, i komentujcie.
Tak. Jesteśmy z wami, jesteśmy dla was, pomocy!
Pomocy!
<laughs>
Pa!
Pa! Pa!